Chcesz mi powiedzieć, że gość, nie pijąc rok, jest cały czas na dupościsku i nie myśli racjonalnie? Przecież to brednie. No przykro mi, ale to nie są brednie. Słuchajcie, są jeszcze inne przykłady, które mogą wam pokazać, że alkoholik może pić raz w roku i siedzi na dupościsku i jest w swoim dalej Matrixie. Pamiętajcie, że to nie jest choroba substancji, tylko choroba emocji, więc może człowiek nie zażywać żadnej substancji, ale nie jest racjonalny w tym, co w ogóle prawie robi, nie? Jest bardzo emocjonalny, wybucha, impulsywny, nerwowy, nie może się skoncentrować, życie nie ma sensu i naprawdę cierpi. Miałem teraz kolesia, ostatnio dzwonił do mnie, nie znam go, po prostu z TikToka też i, i, i dzwonił do mnie i mówi, że jest bardzo nerwowy i nie wie, co ma zrobić, jego żona, jego żona nie wie też, już ma dosyć go i w ogóle, nie? Ja mówię, no a ile jesteś trzeźwy? No cztery lata jestem trzeźwy, no to to zajebiście, nie? A, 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 a kiedy nawrót choroby, tak, przyszedł, bo to jest też bardzo często nawrót choroby. Od ilu, cza- od jakiego czasu jest taki nerwowy? On mówi, ale ja jestem nerwowy od czterech lat. Ja mówię, to dopiero to z tym robisz? Czy jest po prostu non-stop w mechanizmach, w tym takim świecie uzależnienia i, i nic nie z tym nie robił, bo po, podstawą wyjść z uzależnienia to jest wytrzeźwieć, a wytrzeźwienie to nie jest rzucenie substancji, tylko zmiana myślenia na trzeźwe. To są dwie oddzielne różnice i możesz nie, myśleć nietrzeźwo i, by, i nie pić. Jest to możliwe, tak. Wiem, że możecie się nie zgadzać, ale tak to jest, niestety. Dzięki. Jeżeli nie znajdziecie przyczyny waszej ucieczki od rzeczywistości, czyli związanej z traumami, z jakimś dzieciństwem, jakimiś tam sytuacjami, które wydarzyły się w trakcie waszego życia, jakieś śmierci, niska wartość i wiele, wiele innych, tak? Po to jest też terapia, no to zawsze będziecie mieli wewnętrzny problem z samym sobą. A w trzeźwieniu chodzi o to, żeby pokochać siebie i zaakceptować tym, kim się jest i zacząć być szczęśliwym. To jest podstawa. A nie siedzenie na ściśniętym tyłku i zastanawianie się, czy życie jest fajne na trzeźwo. Nie będzie na, fajne na trzeźwo, jeżeli będziesz nieprzepracowany, nieprzerobiony. Nie zainwestujesz w końcu w siebie. Trzymajcie się.